Przyszedł wreszcie okapnik dość bardzo szybko. Także z góry dziękuję firmie GoMarket za załatwienie szybko przesyłki. To było bardzo sprawnie i bardzo mili ludzie tam pracują, także dziękuję bardzo. No oto otwieramy okapnik firmy Dometic, przesłany do mnie przez firmę GoMarket. Bardzo szybko, bardzo sprawnie. Będziemy instalować C K pięćset. W zestawie jest komin na dach, rura odprowadzająca, instrukcja obsługi oczywiście, no i sam okapnik. Tak to wygląda. Dobra, bierzemy się za montowanie tego okapnika. Pierwsze, co mam zamiar zrobić, to wywiercić dziurę w dachu wiertłem otwornicą sto dziesięć milimetrów. Zaraz wam pokażę. Tutaj mam zamiar to zrobić. W tym miejscu będzie komin. Tak mi pasuje, dlatego że w szafce, żeby się rura zmieściła, żeby nigdzie nie wystawała.
Watching seasons change, our roads were lined with adventure. Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are.
No i kółeczko wycięte. Patrzcie, jaka izolacja porządna. Dobra. Tak to będzie. Będziesz pan zadowolony. Dobra, teraz trzeba ładnie zaprimerować, zagruntować, ukleić, zagruntować, potem lakierem oryginalnym pomalować, żeby tu nic nie rdzewiało. No i dziurka wywiercona.
Działamy dalej. Teraz musimy to zaprimerować ładnie i zalakierować. Dobra, dziura już zaprajmowana, już zalakierowana lakierem oryginalnym. Teraz musi przeschnąć. No tak troszkę grubiej nawet tu dałem, ale to nic nie przeszkadza, bo to koło będzie aż zachodzić dużo dalej. No i teraz montujemy sam flekt do tutaj, do tej półeczki. Już ściągnąłem lampki, bo te lampki już ich tu nie będzie. Bo sam flekt ma super lampkę tutaj. Taką jedną fajną, długą ledę. Jeszcze nie widziałem, jak świeci, znaczy widziałem na, na wideo tylko, jak świeci. No i teraz go muszę tu przykręcić, tylko pierwsze muszę wywiercić dziurę do, na rurę do komina w tym miejscu, dokładnie dwadzieścia cztery i pół milimetra od, od krawędzi tego, czyli odtąd, odtąd dokładnie dwadzieścia cztery i pół milimetra, dwieście czterdzieści i pół milimetra, dziurę siedemdziesiąt pięć milimetrów. To jedziemy. Przepraszam, dziura musi być dwadzieścia trzy i pół <clears throat> centymetra dokładnie. Od krawędzi tutaj w tym miejscu. Druga odległość ma być od krawędzi, od tej krawędzi do środka wylotu ma być osiemnaście, sto osiemdziesiąt dziewięć milimetrów. Jeszcze mnie czeka druga dziura tutaj, też siedemdziesiąt pięć milimetrów do tej drugiej półki, bo tu zrobiłem, jak wam już pokazywałem, dziurę w dachu. Tu mi akurat dlatego robię do tej półki, do tej drugiej, dlatego że mogłem tu zrobić prosto, ale mi nie pasuje tutaj prosto zrobić, dlatego że jest strasznie blisko yy, panela baterii słonecznej. Prawie że dotykałoby, jakbym tu zrobił. A poza tym tutaj zaraz też jest belka wzmacniająca. Yy, te belki, wiecie, co idą metalowe w suficie. A tutaj akurat między, akurat między belkami, w samym środku. Także byłem, musiałem tak zrobić, ale tu i tak mam rury od, od yy, klimatyzacji, to i tak tam będzie zatkane, tego, tego w ogóle nie będzie widać. Komin zamontowany, tak to wyszło.
Powinno być szczelnie. Było z tym trochę roboty, bo trzeba było śrubki od spodu przykręcić w takim ciasnym miejscu, że była trochę gimnastyka z tym, ale jakoś się udało. Tutaj jest strasznie słabe dojście w tej szafce. O, u. Widzicie? Te śruby trzy musiały przejść aż y, do góry i za, z, skręcić się z tym kominem, co jest na dachu. I było bardzo ciężko te śruby trafić w te dziurki, ale jakoś się udało. O, dziurki pod okapnik wywiercone już. Tutaj te dwie dziurki to miałem stare dziurki z lampek, ale on je ładnie przykryje. Tu jest dziurka do, na komin i dziurka na kabel. No i jest z jednej strony rurka zamontowana do komina. Tak to wyszło. O. I teraz będziemy dalej robić tutaj. Ładnie to trzeba jakoś umocować. Tę rurkę i tu pójdzie. Jest bardzo fajna ta rura, bo dość dużo się rozciąga. Można ją ładnie uformować we wszystkie zakątki. A co tu się robi?
Co tu jest? Co tu jest?
Tu jest bajzel, nie wiesz o tym? Teraz będziemy układać. Kupiliśmy takie skrzyneczki i w te skrzyneczki będziemy układać. Siekiera już zawieszona, będzie miała tutaj miejsce. Teraz jeszcze piłka. Tu będzie jakoś. To się jeszcze okaże. No i tutaj będziemy robić jeszcze wykładzinę, teraz tu położymy, żeby było ładnie. I tutaj będzie ścianka też od tego zbiornika, żeby zbiornik się nie uszkadzał jakimiś gratami, co tu leżą. Robię taką stolik ten dodatkowy, który nam bardzo brakuje. Tutaj. O. Wyskładamy. Tak w każdych campervanach. Taki super lekki materiał mam. Piórko normalnie. Uciąłem, teraz wyczyszczę i nie będzie ten sam kolor co ten, tylko moja żonka chce, żeby było tak samo zabejcowane jak stół. To postaram się tak zrobić.
No i tu wam chcę pokazać, zamontowałem wąż do kompresora tutaj. Nie chciałem takiego zwykłego zwijanego, bo tylko się... A tak to mam automatyczny. dwanaście metrów. Rozwija się elegancko. Jest tu miejsce, było na niego przewidziane od początku. Ale nie wiedziałem, czy taki akurat znajdę. Ale znalazłem. W Julii to nawet kupiłem, mogę wam powiedzieć, za nieduże pieniądze, nieduże pieniądze. Tak to zamontowałem. Siedzi tutaj bardzo mocno, sztywno. E, tylko to jeszcze tutaj trzeba podłączyć, ale muszę, nie mam taśmy uszczelniającej, trochę tutaj przecieka powietrze, także muszę dopiero, ale tak to wszystko pasuje, ale tutaj troszkę ucieka powietrze. dwanaście metrów to mi wystarczy do przednich kół bez problemu, do pontona, do wszystkiego. Będziesz pan zadowolony.
Co tu się robi, Sławek?
Będzie stolik do krojenia rzeczy, do jedzenia. Świnie będziemy bić.
W końcu się żona doczekała, bo tak to nie było miejsca na robienie kanapek, na przygotowywanie obiadu.
Jeszcze się nie doczekałaś, bo jeszcze nie wiadomo, czy będzie działać.
Będzie działać.
Będzie?
A tak będzie wyglądał ten stolik. Ja sobie życzy-, zażyczyłam trochę większy. No taki stolik roboczy jest zawsze potrzebny. No pięknie, pięknie.
Tu jakby coś teraz podłożył, to by było wyżej. Nie chcesz równo mieć?
Nie, nie, może być tak. Bardzo fajnie. Nie musi być równo. Mi się podoba. Nic nie musisz podkładać. <laughs> Jezus Maria! Normalnie dwa milimetry, trzy milimetry.
No jak? pięć milimetrów.
No, pięć.
Ja bym tu podłożył coś pięć, o tak by było tak.
Pół, pół. No to dobrze, zrób sobie tak. Podłóż sobie, jeżeli ci to sprawia przyjemność, no. A co chcesz podłożyć?
Co?
Co chcesz podłożyć?
No nie wiem, deseczkę jakąś.
Ale patrz, jak fajnie będzie można stąd śmieci rzucać. Tak to to będzie, kurde, zawsze właziło tam gdzieś do środka.
Tak, ten, to tutaj zrzucić śmieci, a potem tylko spuścić i spadną i gotowe.
No.
I potem tylko na zewnątrz tym miotłą i bez ścierania.
Tak, idealnie. To będzie taki spad, o. O.
Okej.
Do tego stoliczka, czy tej deseczki kupiliśmy jeszcze taką listwę wykończeniową. W takim samym kolorze.
No ale niestety zabieramy do domu i musimy to wykonać poprzez nagrzanie żelazka. Tak jak to dawniej robiło się okleiny na meble. No i stolik prawie gotowy, ale
Ale niestety nie będzie dziadostwo. O.
pokaż, jak to działa.
To tak to działa dobrze, ale to się całe rusza.
Tak.
To musiały być dwa, a nie chcę dwóch, bo dwo, dwa to trzeba dwoma rękami to zwalniać, spuszczać.
Nie, no.
Takiego, zamówiłem coś takiego.
Praktycznego. No właśnie. I to się rozkłada na dwie strony, tak?
Nie, to jest tylko taka podstawka, to na, na zawiasach wtedy będzie tutaj.
No tak, ale to zabezpiecza, mówię, że po bokach się rozkłada, tak czy nie?
Nie, to się podnosi do góry normalnie na zawiasach i to się przesuwa i stoi.
O. No.
Lekkie, plastikowe.
Lekkie plastikowe. Organizujemy tył.
Tak.
Kupiliśmy skrzyneczki i trzeba będzie teraz je ładnie poukładać. No ale gdzie masz narzędzia? No to to już wiemy, że, że sobie kupiłeś nowy sprzęt. Na co ten sprzęt?
A, krzaczki jakieś chłopci. Nie, to będzie drzewo uciąć, to jest bardzo dobra piła.
Na niedźwiedzia.
Ona potrafi w ciągu tam trzydziestu sekund utnę taką gałąź jak moja ręka. Ja już miałem taką, tylko już już stara.
Strować.
Znaczy się musiałem ją sprzedać z Toyotą, bo była zamontowana na stałe w Toyocie. Także klient mi nie popuścił. Musiałem ją...
<laughs> Powiedział, że to jest to jest posiopet.
Sikiera, wszystko tam miałem zamontowane.
Co to sobie kupiłeś, Sławu?
Kluczyki.
Mhm.
Biltema. Jedno z najtańszych, ale dobre narzędzia ma.
Pryszcz. Jedno z najtańszych.
W miarę dobre.
Ale dobre.
Nic specjalnego, ale... Hello!
Dzień dobry, Sławku.
Dzień dobry. No i montujemy ten flekt. Już mam wszystko przygotowane. Tu już wam pokazywałem, rurka wypuszczona na dach. Tutaj wypuszczona, teraz będę ją zakładał tutaj. Tutaj muszę tutaj chyba, nie wiem, czy to trytytkami zrobię, czy, czy opaską zaciskową. Ale chyba trytytkami. Tylko będę musiał sobie coś tu pod-, podstawić, żeby mi to tak stało, jak zanim to zrobię, bo moja żona nie chce mi pomóc.
Nie, ja ci pomogę, tylko że jak trzymam teraz kamerę.
Mhm. No dobra. Coś wymyślimy. Wsadzamy kabel przez dziurkę. Tak.
Zamontowany.
Wentylator super działa, zamontowany. Jajeczka się tu smażą. Włączamy wentylator na jeden, na pierwszy bieg, wystarczający, bo to jest dość mocno ciągnie. E, światło się zapala tutaj. Ustawianie godziny. E, można sobie ustawić godzinę, która świeci się cały czas. Bardzo fajne to jest. No i na pierwszym biegu chodzi tak. Na drugim biegu to już tak ciągnie, a na trzecim to się boję, żeby mi czasem jajka nie wyciągnął do góry. Smażone. <laughs> To jest na trzecim biegu to już jest taki strasznie, jak się coś gotuje, no to już musi być bardzo dużo mocy, ale pochłania wszystko, idzie, także nic nie czuć w samochodzie, działa zarąbiście.
Ale pochłania wszystkie zapachy i... A poza tym mamy bardzo ładny, ładne światełko yy, wieczorem.
No, naprawdę fajnie świeci, przyjemne światło, yy, ciepłe, bardzo równomiernie świeci na całą tutaj kuchnię.
Mieliśmy nad...
Elegancko to, to wygląda naprawdę. Można zmniejszyć już na jedynkę wystarczająco. Woda się zaczyna gotować i patrzcie, jak fajnie wciąga to wszystko. Elegancko wszystko ciągnie.
Nie idzie w okno, nie idzie gdzieś w... po bokach, tylko...
Teraz, teraz bardzo fajnie widać.
O. No, a tutaj jest...
No i rura tam jest bardzo też rura, wiecie co, nawet wam powiem, że ta rura, co w pakiecie była, jest bardzo ładna, szara, także nawet tego chyba nie trzeba zabudowywać. Bo taka rura chyba może być.
Nie, po co to mamy zabudowywać?
No.
Ja tu trzymam takie środki czystości nad kuchnią, więc...
A i włączymy mocniej. Zaraz czajnik nam wyciągnie do góry. <laughs>